Witajcie, witajcie na kanale, moi drodzy, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Kochani, dzisiaj chciałbym się podzielić takim tematem. E, proszę bardzo. Uwaga na sekty. <clears throat> Powiem Wam szczerze, że jako osoba wierząca nigdy nie myślałem, że do tego dojdzie, że nie tyle chcę powiedzieć o sektach niechrześcijańskich, niereligijnych, co właśnie tak zwanych religijnych, tak zwanych chrześcijańskich. Są różne sekty, są różne sekty polityczne, ekonomiczne, nie wiem, gospodarcze, więc różne związki wyznaniowe takie na świecie, prawda, różne systemy religijne. Wiecie, ja nie chcę o tym rozmawiać, nie jestem od tego specjalistą, natomiast na przestrzeni tych dwudziestu prawie czterech lat mojego chrześcijaństwa spotkałem się no, z różnymi opiniami ludzi odnośnie wspólnot, odnośnie kościołów, jak również też mam sam własne doświadczenia, lepsze, gorsze, własne jakieś tam przemyślenia. No i kochani, dlatego ten temat. Tak jak mówię, nie jestem specjalistą w tej dziedzinie. Chciałbym po prostu przeczytać pewien artykuł i kilka słów na ten temat powiedzieć, dać Wam taką inspirację do tego, abyście sami sobie zbadali środowisko, w którym jesteście, w którym żyjecie. Więc proszę Was po prostu o uwagę i o wyrozumiałość, bo nie jest też celem tego nagrania, żeby dyskwalifikować jakby z góry jakieś kościoły, jakieś grupy chrześcijan. Nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, abyśmy przyglądnęli się swojemu sercu, abyśmy przy, przygno, przyglądnęli się funkcjonowaniu swojej duszy. A po prostu, czy w nas nie ma jakichś takich właśnie cech sekt, bo tu nawet nie chodzi o to, co jest na zewnątrz, chodzi o to, o stan naszych serc, tak? O stan naszego ducha, o stan naszej duszy. Czy my w środku nie mamy jakiegoś przekonania, jakiegoś postrzegania takiego no, zgubnego, bo tam, gdzie są, gdzie się objawia to sekciarstwo, to tam jesteśmy okradzeni z Bożego błogosławieństwa, kochani. Więc chciałbym e, przeczytać, tu taki podkładzik muzyczny dam, żeby weselej było. Kochani, <clears throat> czym różni się Kościół Pana Jezusa od sekt?
<clears throat> W Kościele Jezusa Chrystusa nie ma przywódców, bo to rola naszego Pana. Eee, kochani, w Kościele Jezusa Chrystusa nie ma przywódców, nie ma ludzi, którzy zajmują miejsce przywódcze. W ogóle jak czytamy na przykład Nowy Testament, nauczanie na temat Kościoła, to tam w ogóle nie ma tej kasty tak zwanej duchowieństwa. Jezus ustanowił swój organizm, w którym są różne członki. Oczywiście są członki, które mają większą jakby rolę w ramach funkcjonowania tego organizmu, drugie jakby mniejszą rolę. Natomiast każdy nie powinien się wynosić nad drugich. Nie powinno być czegoś takiego, że macie mnie słuchać, macie, bo ja jestem tu wytycznią, bo ja jestem tu liderem, bo ja tu jestem, nie wiem, pastorem, ty nie masz nic do gadania, ty masz mnie słuchać, ty masz mi się podporządkować, ty masz być w mojej wizji. Więc kochani, nie ma duchowieństwa i laikatu w Chrystusie Jezusie. W Chrystusie Jezusie to Bóg ustanawia służby, obdarowania i każdy członek w ramach ciała Chrystusa Jezusa ma taką służebną rolę. Jeden drugiemu powinien służyć. Tak jak Jezus Chrystus służył nam, usłużył nam i w tej służbie był wierny aż do śmierci, tak i my powinniśmy mieć Jego właśnie taką mentalność, Jego usposobienie, czyli odkrywać powołanie, obdarowanie i usługiwać sobie jeden drugiemu, a nie domagać się zaszczytów, stołków, pozycji, miejsc pracy. Nie o to chodzi, kochani. Chodzi o to, aby być sługą, aby być sługami, abyśmy byli sługami jedni drugich. W Kościele Jezusa Chrystusa nikt nikomu nie mówi, co ma robić, bo dziećmi Bożymi są ci, którzy prowadzi Duch Święty, a nie człowiek. No właśnie, jeżeli mamy Pana i każdy z nas jest połączony z Chrystusem Jezusem i Chrystus stał się naszą głową, to od czego jest głowa? Bóg jest naszą głową chyba po to, po to Chrystus Jezus w nas nadzieja chwały jest, abyśmy byli o tym nauczani, pouczani, e, nauczali, nauczani relacji i e, poruszania się w głosie Jezusa Chrystusa. Nie w literze, nie w prawie, nie w moralności, nie w humanizmach, nie w, organiza- w organizacji, ale powinniśmy uczyć się i być uczeni, nauczani poruszania się w Duchu Świętym, w Duchu Jezusa Chrystusa. Bo to jest nasza głowa.
W Kościele Jezusa Chrystusa żaden brat nie wiąże i nie manipuluje ludźmi, bo to od zawsze robi diabeł i jego słudzy poprzez wszystkie religie tego świata. Więc kochani, tam gdzie rozeznajemy religię, tam na sto procent jest manipulacja. Tam gdzie yy, z zewnątrz oddziaływuje się na ludzi, to znaczy, że się manipuluje. Tam gdzie ludzie nie są nauczani życia w Chrystusie Jezusie, tam gdzie ludzie nie są nauczani poruszania się w Duchu Świętym, to tam jest religia, tam jest manipulacja. W Kościele Jezusa Chrystusa jedyną wykładnią prawdy, etyki i zasad działania jest Pismo Święte, nie zaś jacyś pośrednicy czy przewodnicy duchowi, tak zwani liderzy, animatorzy czy guru, czy psycholodzy w Kościele. Gdyż to jest element wierzeń wszystkich religii Wschodu oraz filozofii New Age. Kochani, ja tu dodam, że prawdą jest, że Pismo Święte jest no, takim fundamentem, natomiast y, tu nie chodzi o to, żeby z Pisma Świętego zrobić sobie literę albo nabywać tylko wiedzę i w to się wpasować we własnych siłach i zdolnościach. Tu nie chodzi o to, aby w oparciu o wiedzę, o literę budować tak zwane chrześcijaństwo, nowy system, bo to nie o to chodzi. Pismo Święte jasno i wyraźnie mówi, że Bóg ustanowił organizm, żywy organizm, który wzrasta wzrostem, który sam Bóg jako żywe słowo w nas wzrasta. Po prostu to słowo rośnie. Bóg daje wzrost temu słowu, tak? Więc kiedy jesteśmy podłączeni z głową i głowa, czyli Bóg w nas jest, to Bóg daje wzrost temu Słowu Bożemu, żywemu Słowu Bożemu, czyli tej głowie, która w nas jest. Mamy się poruszać w Nim, ponieważ On jest drogą, prawdą, rzeczywistością, życiem, a poznanie drogi, poznanie Chrystusa Jezusa w nas jest no, życiem wiecznym, kochani. W Kościele Pana Jezusa wszyscy są równi i nie ma podziału na ważnych i ważniejszych. Kochani, w ramach ciała Chrystusa są różne posługi i różne obdarowania. Tu nie ma dyskusji, to po prostu tak jest, o tym mówią listy apostolskie. No ale, tak jak na wstępie mówiłem, chodzi o to, abyśmy sobie służyli, usługiwali jeden drugiemu. I nie ma czegoś takiego, że ja jestem wyższy od ciebie. Nie ma czegoś takiego, że ja jestem rabbi dla ciebie. Nie ma tego typu rzeczy w ramach ciała Chrystusa Jezusa. W Chrystusie wszyscy jesteśmy jedno, w Chrystusie jesteśmy wszyscy równi i nie ma właśnie tego podziału na ważnych i ważniejszych. Nie ma na podziału na laikat i duchowieństwo. Nie ma, nie ma czegoś takiego, kochani.
Przyglądnijmy się dokładnie, w czym my żyjemy, kochani. Przyglądnijmy się, gdzie jest nasza głowa. Czy nasza głowa jest za kazalnicą, czy głowa, którą jest Bóg, jest w nas. Za kim my chodzimy, komu my ufamy, komu dajemy się prowadzić. Kochani, ja jestem za, za ludźmi, którzy dobrze nauczają w Kościele. Ja jestem za ludźmi, którzy um, są nawet za kazalnicą. Ja jestem za tym, ale jestem za tym, żeby ci, którzy są z przodu, nauczali życia w Chrystusie Jezusie, aby nauczali, dali wykładnię prawidłową do życia dla nas, abyśmy we właściwy sposób budowali relacje z Bogiem, relacje z ludźmi, abyśmy budowali um, tą relację z Chrystusem Jezusem, abyśmy byli uczeni słuchania Jego, słuchania Jego głosu, rozeznawania tej łaski, którą Bóg nam dał, abyśmy się byli nauczani rozróżniania, w jakim duchu w ogóle żyjemy, w jakim duchu prowadzimy swoje tak zwane życie w Chrystusie Jezusie. Czy to jest w Chrystusie zmartwychwstałym, czy w jakimś fałszywym Chrystusie. Dlatego potrzebujemy jakichś ludzi, którzy dobrze będą nas nauczali. Ja, bo, bo to jest normalne, bo w Kościele są różne posługi, różne służby, różne członki i mamy budować jeden drugiego. Ja jestem za tym, aby każdy z nas miał tą rolę służebną, tak? Jeżeli ktoś stoi z przodu, to niech usługuje. Mało tego, niech usługuje nie w mądrości ludzkiej mowy, nie w ludzkich zdolnościach, nie z takiego ludzkiego autorytetu, ale niech usługuje jako sługa Chrystusa Jezusa wobec nas i niech to robi z mocą Bożą. Tam, gdzie mocy Bożej nie ma, tam, gdzie moc Boża się nie objawia, tam jest po prostu podróbka. Ludzie podrabiają e, różne dzieła i to nie jest czas, żebym teraz mówił na ten temat, kochani. Myślę, że dobrze wiecie, o czym mówię. Kościół Jezusa Chrystusa został powołany do nauczania i do trwania w Chrystusie, a nie do egzekwowania czy wymuszania jakichś zachowań czy postaw. No właśnie. W Kościele, w organizmie Chrystusa Jezusa powinno być nauczanie do życia i trwania w Chrystusie Jezusie. Do życia pod nowym przymierzem.
Es cuando ahí,
Pod przymierzem Ducha życia w nas.
mi pequeña estrellita de plata.
To duch, duch życia łamie duch y, przekleństwo. To kiedy doświadczamy życia Chrystusa w nas i pośród nas, y, to to prawo grzechu i śmierci zostaje usuwane z nas i z danej wspólnoty. Jeżeli tego nie ma, nie ma odpowiedniego nauczania, a jest prawo, jest wiedza, są różne izmy, to żyjemy pod przekleństwem e, prawa grzechu i śmierci.
Kochani, jest to przykre, ale prawdziwe. Um, powiem tak, y, jak zacząłem czytać y, Nowy Testament, to tam jest jasno i wyraźnie napisane, abyśmy badali duch, duchy, abyśmy badali, abyśmy się poznawali w Chrystusie Jezusie. Nie poza Chrystusem, nie w ciele, nie w zmysłach, nie według światowego człowieka, nie według ludzkich cech i ludzkich zdolności i mądrości, ale według tego, kim jesteś, droga siostro w Chrystusie, kim jesteś, drogi bracie w Chrystusie Jezusie, jakie masz świadectwo. Pokaż, pokaż, kim jesteś. Powiedz, kim jesteś, powiedz, w co wierzysz. To jest moją radością, że jak spotykam człowieka, to chcę wiedzieć, jakiego ducha jest. Chcę wiedzieć, co nim kieruje, co na niego wpływa, co e, nim powoduje, tak? Dlaczego on jest taki, a nie inny. Może mi się wydaje, że jest w grzechu, może, może nie żyje tak, jak mi się wydaje, e, tak jak ja bym chciał, e, tak? Jakby jego życie tak zwane w Chrystusie wyglądało, ale to powinienem wejść w relację z tym człowiekiem, powinienem porozmawiać z tym człowiekiem, powinienem posłuchać tego człowieka, co ma do powiedzenia, powinienem przyglądnąć się też, dlaczego on jest taki, jaki jest. Skąd to jest, tak? Według jakiego ducha? Czy Bóg go prowadzi, czy Bóg go nie prowadzi? Czy on podlega pod działanie ducha łaski, czy nie podlega pod działanie ducha Jezusa Chrystusa? Po to są relacje. To jest służba jeden drugiemu. Abyśmy nie udawali, że wszystko jest cacy albo wszystko jest B. Bóg interesuje się człowiekiem i ja mam też interesować się człowiekiem, z którym mam relację. Mam interesować się stanem tego człowieka. Mam badać i się przyglądać, czy czas, czasami nie żyje w grzechu. Jeżeli rozpoznam, że żyje w grzechu, czyli poza Chrystusem, to powinienem pomóc takiemu człowiekowi podnieść go, o ile chce, o ile chce mieć relację. Do tanga trzeba dwojga, prawda? Pismo Święte mówi, że Kościół Pana Jezusa Chrystusa to są wyłącznie nowonarodzeni ludzie, a nie jakieś kościoły w sensie denominacje, organizacje, instytucje czy budynki. Myślę, że o tym dobrze wszyscy wiemy, że Kościół nie jest miejscem dla świata, w sensie, że ktoś udaje Kościół, a, ży- a nie jest w ogóle, nie ma nic wspólnego z Chrystusem. Nie doświadczył nowonarodzenia, nie przyjął Ducha Bożego, Ducha Jezusa Chrystusa, więc taki człowiek, no wiecie, on może chodzić, ale to nie jest Kościół. My nie możemy ludzi niewierzących nazywać Kościołem.
Zbór Jezusa Chrystusa to jest ogół ludzi, którzy zostali przez Boga, przez Słowo Boże wywołani z tego świata. Zbór Jezusa Chrystusa jest ciałem Chrystusa. Są to ludzie z Boga zrodzeni, napełnieni Jego duchem. Jest to zbiór, e, społeczność ludzi niedoskonałych, słabych, ograniczonych, okej, ale ludzi, którzy stali się nowym stworzeniem w Chrystusie Jezusie. <clears throat> Sami wiemy, jak jest dzisiaj w denominacjach, że pszenica i konkol żyją sobie razem. Tak naprawdę nawet nikt się tym nie interesuje, nikt nie bada, kto kim jest, prawda? I tak diabeł siedzi obok Chrystusa i nawet sobie wieczerze razem spożywają. Ja powiem wam, że nawet, yy, e, nawet diabeł bierze chrzest wodny. Ludzie nienawróceni, nie, nie, którzy nie doświadczyli nowonarodzenia w Chrystusie Jezusie, są dopuszczani do chrztu wodnego. Owszem, mogą nie pić, nie palić, być mili, uprzejmi, ale to nie zmienia faktu. Jeżeli nie stałeś się nowym stworzeniem w Chrystusie Jezusie, to jesteś konkolem i twoje miejsce jest w świecie, o ile nie chcesz przyjąć Ewangelii, o ile nie chcesz być nowym stworzeniem w Chrystusie Jezusie. To idź, człowieku, do świata. Ale wiecie, ludzie są tacy, jacy są, natomiast tu jest rola ludzi, którzy są odpowiedzialni e, po prostu w ramach danych wspólnot za stan ludzi wierzących. To oni w głównej mierze odpowiadają za to, co się dzieje w zborach. <clears throat> Drogoście bowiem kupieni, nie stawajcie się niewolnikami ludzi. W pierwszym do Koryntian siedem dwadzieścia trzy. Jeżeli żyjemy w Chrystusie, to mamy swojego Pana. Podlegamy Jego prowadzeniu, prowadzeniu Jego w Duchu Świętym. I Bóg chce, abyśmy żyli w wolności w Chrystusie Jezusie. A tu nie chodzi o to, że ja mam pełnić jami moje, że ja sam sobie swoje chrześcijaństwo chcę uprawiać. Ja nie o tym mówię. Mamy żyć w Chrystusie, doświadczać tego prowadzenia w Chrystusie, być sługami jedni drugich, ale to się powinno odbywać w wolności, a nie, że ktoś będzie mi narzucał swoją wolę. Tak jak kiedyś ktoś mi powiedział, dam ci szansę, dam ci szansę. Co to w ogóle jest? Ty z Chrystusem, człowieku, rozmawiasz? Czy z kim ty rozmawiasz? Czy ty mnie w Panu przyjmujesz? Czy ty mnie w ciele przyjmujesz? Co to w ogóle jest? Bo ci, których Duch Boży prowadzi, są dziećmi Bożymi.
No właśnie, cały czas o tym mówię. Wszak nie wzięliście ducha niewoli, by znowu ulegać bojaźni, lecz wzięliście ducha synostwa, w którym wołamy Abba Ojcze. Rzymian osiem, czternaście, piętnaście. Kochani, bardzo dużo osób żyje zastraszonych w zborach. Bardzo dużo osób dało się uwikłać pod ducha niewoli. Tak mało mamy wspólnot i tak małe są te wspólnoty, mało liczne, że jak ktoś już trafi, to siedzi cicho i daje sobie narzucić e, wolę, że tak powiem, większości albo jakiegoś tam lidera, albo jakichś tam właśnie nauczań, e, doktryn. E, kochani, to jest duch kontroli, to jest duch niewoli. Uciekajmy od tego, wyzwólmy się od tego. Zbadajmy swoje serca, zbadajmy stan swojej duszy. Nie możemy uprawiać tak zwanego chrześcijaństwa, e, ulegając bojaźni, lękom, jedni przed drugimi. Naszym, e, naszym takim no, wyrazem powinna być no, miłość. Tam, gdzie jest miłość, tam jest usunięty wszelki lęk. Więc ludzie mówią, że żyją z Bogiem, a jeden drugiego się boi. Przecież w zborach nawet nie, nie można uwagi zwrócić, prawda? A, brak słów, kochani. Sekty charakteryzuje nieomylny i nietykalny przywódca, tak zwany, tak zwana monopolizacja autorytetu. Znamy to skądś, prawda? Sekty uzależniają zbawienie od przynależności oraz, oraz od posłuszeństwa celom przywódcy. Macie być w mojej wizji, bo ja mam wizję, ja mam wizję dla zboru, a jak dla zboru, to jak chcesz być częścią tego zboru, to musisz wejść w moją wizję. Bo ja, bo ja, bo ja mam wizję do twojego życia. To nasz Kościół, nasza grupa ma patent na Jezusa. Sekty kładą bardzo silny nacisk na przymusowe łożenie pieniędzy. Kochani, różnie się to mówi, czasami w zborach, aż to jasno i wyraźnie jest powiedziane. Kasa, kasa i kasa. Dziesięciny i tym podobne rzeczy. Masakra. Badajcie duchy, kochani. Badajcie duchy. Sekty nie prowadzą ludzi do Boga, ale uzależniają od siebie. No właśnie. Nie pozwalają żyć w Chrystusie, być pod prowadzeniem głowy, którą jest Chrystus Jezus i myśli Chrystusowej i prowadzenia w Duchu Świętym, lecz pod autorytetem tak zwanych liderów, jednego lub więcej. Sekty charakteryzuje niejawność planów i działań przywódcy. Kochani, badajcie duchy. Sekty charakteryzuje bardzo silny, piramidalny system kontroli. E, No właśnie, duch kontroli. To może być płytka e, organizacja w wymiarze pionowym, ale jest bardzo mocna presja wywierana na ludzi. W sektach wszyscy muszą zdawać obowiązkowe relacje z własnego życia i życia innych poprzez ciągłe relacjonowanie zdarzeń, donosy oraz indywidualne rozmowy z liderami. Kochani, kontrwywiad doskonale działa w Kościele. Sekty kontrolują prywatne życie swoich członków poprzez izolowanie ich od naturalnego otoczenia, a nawet rodzin, jeżeli zaliczają się one do osób myślących krytycznie o ich grupie. Więc, no właśnie, przemyślcie to, moi drodzy, czy to nie ma miejsca w waszym życiu. W sektach obowiązuje absolutny zakaz krytykowania oraz wypowiadania wątpliwości i negatywnych opinii na temat działań przywódcy, liderów oraz zasad funkcjonowania grupy. Oczywiście doktryn i nauczan. <clears throat> Guru ma zawsze rację, prawda? Sekty stosują wymuszoną uległość poprzez stosowanie presji bądź silnych mechanizmów motywacyjnych lub bezpośrednie zastraszenie swoich ofiar. W sektach Pan Jezus, Ewangelia i Pismo Święte służą jedynie jako narzędzia do osiągnięcia prywatnych celów przywódców i podporządkowywania sobie ludzi. Korporacja musi mieć ludzi, musi mieć niewolników, musi mieć siłę roboczą. W sektach zauważalny jest brak bojaźni Bożej i stosowania, stosowana jest manipulacja Bożym Słowem. W sektach lojalność wobec przywódcy stawiania, stawiana jest wyżej od posłuszeństwa Biblii. No właśnie, tak to jest, jak się usta zamyka. W sektach wpaja się mistyczne postrzeganie przywódców i przeduchawianie rzeczywistości. W sektach interes grupy stawiany jest ponad wszystkim, obowiązkowa służba ponad rodziną. Też takie klimaty są, kochani, tak się też naucza. W sektach obowiązuje myślenie w stu procent uzależnione od przywódców grupy. Kochani, dopóki głosu swojego nie podniesiecie, to nie dowiecie się tak naprawdę, jak jest. Musicie zaryzykować, zbadać środowisko, w którym jesteście. W sektach nie ma jasnych zasad działania, ale cel przywódcy wytycza metody działania. Korporacja. Przywódcy sekt kojarzą ludzi i decydują o zawieraniu przez nich związków małżeńskich. W sektach działa żelazna zasada: albo jesteś z nami, albo przeciwko nam. W myśl której każdy odchodzący musi zostać zdyskredytowany w oczach reszty członków. Kochani, znam to z własnej autopsji. <clears throat> Nie wolno się nawet witać, nawet ręki podawać, jeżeli odchodzisz z jakiejś grupy ludzi.
Nikt się nie pyta, czy z jakiego powodu odchodzisz. Nikogo to nie interesuje. Natomiast jak już odejdziesz, to nie chcą cię znać, kochani. Ewentualnie takie grzecznościowe, rozumiecie? Boją się zarazić duchem odstępstwa chyba, tak? Nie wiem. Ich sprawa. Sekty działają zawsze poprzez psychomanipulację i wykręcanie myślenia swoich ofiar. Kochani, wydaje mi się, że kościoły zamiast trwać w Chrystusie i budować się w miłości Chrystusowej a, i tu osiągać jedność, to budują swoją jedność, ponieważ zastraszają jedni drugich. Muszą sobie sprefabrykować wroga, tak jak na wojnie, tak jak robią politycy. Trzeba y, mieć wrogów, żeby zastraszyć ludzi w kościele. Biblia mówi, że z ludźmi nie walczymy, a w praktyce jest tak, jak jest. Więc, kochani, ten temat, ten materiał przedstawiłem, abyśmy włącznie ze mną, tak, badali swoje serca, abyśmy nie dali się zwieść. Abyśmy żyli w Chrystusie i szukali tych relacji, tych miejsc, do których Bóg nas prowadzi. Dziękuję Wam za uwagę. Niech Pan Was prowadzi w swojej mądrości, w swojej sile, w swojej mocy, w swoim słowie, na chwałę swoją. Amen.